Cześć, cześć, z tej strony jeeerek osiemdziesiąt dwa, witam was wszystkich serdecznie w dalszej części naszego y, magicznego wieżowca. Oczywiście biały misie z nami, dzisiaj hasła nie ma.
Elo.
Dzisiaj hasła nie ma, Perez, dzisiaj damy ci odpocząć, bo ostatnio ci <laughs> tam mózg parował.
<laughs>
Do dzisiaj ci damy odpocząć. No i co, jedziemy. Co mamy dalej do zrobienia? Hmm, co nam pozostało? Czekaj, jakieś zlecenia. Pałacyk.
Rury odpływowe, dwie, dwie sztuki i cztery razy materiał izolacyjny.
A później co mamy? Później mamy kopanie. O, dla Pereza zadanie.
O, już wsiadam do kopareczki. Możesz wywrotkę przywieźć?
A nic nie biorę, żadnych wywrotek.
Jak chcesz. Twoja firma, twoje pieniądze. Dlaczego się z Badim nie przywitałeś?
A no, cześć bardziej. <laughs> Eee, no pan, no bo ty stałeś tu mnie... Z...
A weź odłóż tego dźwiga. Aha, bo Buddy siedzi w laptopie, dobra. Dobra.
Ty byłeś tu, to ciebie widziałem, a ja go nie widziałem, bo on poszedł na wysokości już. A nie masz ten, Buddy, nie masz lęku wysokości?
Nie mam akurat. Ja skakając ze spadochronu to raczej nie mam, nie?
To wiesz, niektórzy skaczą i mają lęk wysokości.
Skaczą, bo ich wypchną.
Na przykład.
Nie zdarzyło się jeszcze takiego coś, żeby kogoś wypychali.
Buddy, Buddy wypychał.
Ja kiedyś latałem w samolocie.
Samolotem z papieru.
Nie, latałem i rozrzucałem szczepionki dla lisów. Nad lasami, no. Była tak...
Pieprzysz teraz.
Była taka akcja właśnie rozrzucania. To, to jest co roku rozrzucania szczepionek.
Latasz awionetką, przyjacielu, masz taką rurę z boku awionetki,
To w grze komputerowej.
No.
wsypujesz tam cukierki, rozrzucasz.
Tak jest. Tylko to nie była awionetka, tylko to był An Antek.
Motolotnia.
Antek, nie. Antek to jest awionetka? Nie.
Awionetka. Tak, to z awionetką latasz, nie, nie latasz niczym więcej.
Nie, tak nie, to nie, to nie była awionetka.
To nie...
Motolotnią.
Nie, nie.
Szybowcem.
Tam, tam spokojnie mieściło się dwanaście osób w środku i jeszcze był taki stół.
Tak. No to Antek, Antek to jest ten duży, no Antek.
No, no, Antkiem właśnie żeśmy latali.
Ale to jest, to jest cywilny taki ten.
No, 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 no.
Ruchu.
I, i tam od razu na, na wejściu każde, każdemu dawali worki na śmieci.
Żeby jak chciał żygać, to we worek.
Tak. Jeszcze się nie zdarzyło nikomu, żeby ktoś się nie pożygał. Nawet grupa zawodowych spadochroniarzy też żygali jak koty, nie?
Co?
Tak śmierdziało?
No. Wiesz, przez pierwszą, bo tam lata cztery godziny, nie? Ogólnie. Po, po tym. I dopóki zamrożone są to, bo to jest w formie padliny, nie? Dopóki to jest zamrożone, to aż tak nie śmierdzi, ale po godzinie czasu jak to puści, no to chłopie <laughs> tak jakbyś, nie wiem, <laughs> jakby ktoś ci narzygał obok na talerz, nie?
A, po, a, a później wali. Bierzesz to ostatnie, czy nie?
No wezmę, wezmę.
Nie.
I ten, i, i to tak, to zapach robi swoje i te, wiesz, latanie w kółko, bo to latasz w kółko. I ci pilot tam mówi, że dobra, rzucamy i tam co trzydzieści sekund, czy tam co, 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 co dwadzieścia sekund rzucasz po jednej takiej kosteczce, nie? I latasz w kółko. No to tam no nie było twardziela, który by się nie pożygał, nie? I zazwyczaj przy tym stole siedzi jedna albo dwie osoby, bo tam e, razem się tam lata w cztery pięć osób. No ale że...
Pilot, pilot, nawigator i...
Nie, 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 ja mówię, kurde, czemu mnie to rozrzuciło? No co za dziadostwo, no. Pilot, no pilot to swoją, tam nawigator to swoją, ale osoby, które tam przy tym stole pracowały, nie? To tam pięć osób zazwyczaj było, cztery, pięć. To zależy, dobra, ale ja już chyba tam rurą to nie sięgnę na górę. No, w każdym bądź razie było tak, że no nie było twardziela, który by tam wytrzymał, nie? A i tak mi się najbardziej podobała jedna laska, która przyszła w takich pazurach, kurde, z półmetrowych, wymalowanych, szpileczkach.
No skąd są ci ludzie?
To zapisujesz się jako wolontariat. Znaczy nie za darmo, ale taki ala wolontariat, no.
Ala ochotnik.
Ala ochotnik, no.
Przymusowy.
No to wtedy na tamte czasy za taki lot dawali stówę, no to to chłopie to było, kurde...
Ale funtów?
Nie ta, funtów, to w Polsce było, nie tutaj.
Aha, w Polsce. Skąd ja mogę wiedzieć, gdzie to było?
No to... No to w Polsce to było, no to ci mówię, no. No to dawali stówę za dzień, nie? Za lot. O, może nie za dzień, tylko za lot.
No, za stówę dałbym radę wyżygać się.
No to to ci mówię, ta jedna laska, która przyszła w tych, wiesz, szpileczkach taka, no taka, wiesz, jakby, jakby z dyskoteki, nie?
E O.
I coś glancuś.
Typo, typowo jak z dyskoteki. No wydawała się, że będzie twarda, ale jak po pięciu minutach jak usiadła z tym workiem, to tak do końca lotu siedziała i żygała, nie? <laughs> Ja byłem twardy, bo tylko jeden worek zapełniłem, nie? Bo mi powiedzieli, żebym się nie najadał, jak mam lecieć, nie? To się nie najadałem, a oni wszyscy gdzieś tam, wiesz, ponajadali się i ich później rwało. Ale to było piękne. Piękne przeżycie. A najlepsze jest to, że ja pracowałem obok właśnie lotniska, nie? I...
Czyż ty wtedy był tym? Smerfem?
Nie, nie, nie. Ja pracowałem w takiej hurtowni obok tego lotniska i, i szef mówi, idź sobie polataj, chcesz, zarobisz sobie tego i przeleci się samolotem, zarobisz trochę i, i mnie zwolnił z, z pół, pół dniami i dał wolnego, żebym poleciał. No to sobie poleciałem, nie? Tylko że jak wylądowałem, firma zamknięta, klucze zamknięte, wszystko zamknięte, ciuchy <laughs> zamknięte. Ani pieniędzy, ani telefonu, ani portfela. A do, do, a do domu sześć kilometrów, nie?
A tą padliną śmierdzi.
No. No, ale było fajnie.
O kurde.
Mhm.
Było fajnie. Ja to miło wspominam, mimo to, że tam trzeba było się schylić do wora, no to... Ale było fajnie. Polecam każdemu przeżyć taką fajną przygodę.
Przygoda.
<laughs> Ale mówię, ale też była grupa właśnie tych skoczków spadochronowych i oni tak samo, nie? Cztery godziny nikt nie wytrzymał. Nie było, mówię, nie było twardziela, tam ten pilot mówi, że jeszcze nie było twardziela, który by się do wora nie schylił, nie?
Dasz radę tutaj tym żurawiem, czy będę musiał to koparką wozić?
Nie no, Buddy powinien sięgnąć.
No dlatego się go pytam.
Bo ja to na pewno nie sięgnę. Ale spokojnie sięgnę. O to to trzeba w dziurę rury? Ruły?
A.
Ej, a to trzeba ten jechać, kurde, po... Yy, po, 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 po co? Po ściany. Tak? Bo teraz będą ściany, nie?
Mhm.
I, i, i koniec zadania będzie?
A.
Tak szybko?
A.
O kurczę.
Mogliśmy to w tydzień temu zrobić.
No, żebym wiedział, że to tak szybko pójdzie, to, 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 to byśmy tak zrobili, nie?
Bo trzeba przeciągnąć ten odcinek i już.
Ale to poczekaj, ale to zanim my ściany załadujemy, to nie będzie tak hop siup. No to tyle ścian na górze, to co ty myślisz, że to tak raz, dwa?
Nie, ja myślę, że to będzie trzy cztery.
Aha, okej. To ja ci proponuję, żebyś już nie myślał. <laughs> Bo się spocisz.
Ty będziesz ładował tym małym dźwigiem.
O ja. Ty, a to by fajnie wyglądało. Czekaj, bo ja, kurde, czy ja dobrze pojechałem?
<coughs> Tym małym dźwigiem to ja do góry nie dosięgnę.
Tu pojechałem, dobrze.
Ty, a czemu ta jedna rura jest w powietrzu?
Bo za głęboko wykopałem może.
Nie, ta na, na przyczepie jest w powietrzu.
No to się pytaj kierowcy.
Widziałeś to, Jerry?
Nie.
No to chodź.
No nie, jestem w, przy ścianach, to już nie będę tam.
To są mnie na odcinku zobaczysz. I w powietrzu ją chwyciłem, nie?
No.
Dobra.
Takie życie, jak w Madrycie.
Nikt nie powiedział, że będzie prosto.
Jakbyś nie wiedział, że ta gra nie ma błędów, no.
Hmm, nie?
To.
Zachowuje się jak pierwszy świeżak ma z łapanki.
No. <laughs> Dobra, wieszaj te rury, bo ja jest, jestem już u, u, u kogo, jak ona się nazywa?
Gienia.
Nie, jakoś ona się nazywała, no, ale nie pamiętam jak.
No Genowefa.
Ta?
Ba- Barbara.
No pigwa.
Ale jakoś tak na mnie, tak na mnie patrzy spod byka, ty.
<laughs> Baśka? A fajny biust ma?
Musiałbyś ocenić, no.
Gracie to.
Fajność to poję-, po, po, pojęcie względne.
Baśka miała fajny biust.
Ciekawe, czy jak zrzucę z powietrza tą rurę, to ona się nie rozwali.
Teraz wyjęła Baśka coś, co lubi.
A skąd? No co ty? To jest twarda.
Z żelbetonu, nie?
Ty, ale...
Już po swoim ślubie.
Ale jakie ona ma te buty, ty.
Trumnioki?
Nie, jakieś takie... Jakieś takie buty ma.
Poproszę ściany prefabrykowane.
Jadę, pędzę.
To po co?
Ups.
Jest dwadzieścia na godzinę.
Jadę, pędzę. Już są zakupione. Nie, to tylko osiem ścian jest. Ty, ale to jest za szybko jak na taki wieżowiec, nie?
No bo my są firma Ago.
Czyli?
Jeden z pałą, drugi nago.
Aha. To ty ten nago.
Możesz być ten z pałą.
O ja.
Pasowałoby do ciebie.
Zajedź tu, zajedź tu od strony, od strony, od strony, od strony, czekaj, jakby ci tu powiedzieć.
Północno-południowy wschód.
Jak jest flaptop, to od strony drugiej.
Drugiej.
Od strony flap, od strony
Nie flaptopowej.
Się dogadali.
dupy flaptopa. Tam, gdzie jest przystanek P K P albo P K S.
Z drugiej strony właśnie tego przystanku.
Ale musimy wybudować koniecznie most, bo tu kurde już mnie wkurza to jeżdżenie dookoła.
Ale powiedziałeś, że jak będziemy budować most, to jest ostatni odcinek.
No i tak niebawem chyba to nastąpi.
Tak.
O.
Że czas najwyższy zakończyć Constructiona, bo już on tyle lat jest tu robiony.
Tak. I wchodzi nowa seria.
Tyle lat już grane, już tyle razy to samo robione.
Ale ludziom się podoba, tak?
My jesteśmy jak bo te sąsiedzi. Patrzysz na nich i już wiesz, że coś spierdolą.
To nowością byłoby, jakby nic nie zostało zepsute, nie?
No dobra, ja, ja, ja tego nie skomentuję, nie. Ugryzę się w język tym razem.
No, ugryź, ugryź.
Ja miałem taki fajny komentarz, nie? Puentę do tego.
Bo, bo może ci to kosztować, kurde, twojego laptopa albo komputer.
Ja mam jedno i drugie.
Ale grasz na laptop, na komputerze, nie?
No, ale i tak nic nie zrobisz.
Nie mów hop.
Nie no, wykupiłem sobie pakiet.
No, czego pakiet?
NordVPN.
No i co ci doda?
Obronę mam.
No.
Przeciw Badiuszką. Taka była opcja za pięć złotych.
Mhm.
Jakbyś, jakbyś nie wiedział, on tą ochronę sam stworzył, nie?
Powiem ci tak, te ochrony, <clears throat> jak tworzysz własne wirusy, to co możesz mieć w bibliotece? Dupa możesz mieć, kurde, w bibliotece. Kurde. Te wirusy są o kant dupę rozbić.
Tu będzie dobrze? Będzie, będzie.
Będzie, będzie dobrze.
Czekaj, gdzie te ściany? Ja, ja idę na górę.
Cztery ściany z tej strony i cztery ściany z tej strony.
Kurde, ja mam taki kawał tego na piechotę pedałować?
Nie, da, dawaj tutaj na ziemi, bo
Nie, no ja już jestem u góry, dawaj to do góry.
nie chce mi się.
<laughs>
No i chuj.
Złaź na dół.
I chuj.
Przez windę.
Nie ma windy jeszcze.
No nie ma, no.
Zes- Zeskoczyłeś już?
Nie.
To skakuj teraz na górę.
Kurde, Buddy, ale ty mnie wkurzasz. <laughs> Co za...
Ja już jestem prawie na górze.
Co za dziad, nie?
Jaki dziad, no. Wypraszam sobie.
Pierdziele, to ja tu biegłem taki.
Jak nie dziad to... E, Jerry, jak nie dziad, to powiedz stary pierdziel.
No, jak to ty mówiłeś, jeden pies. <laughs>
<laughs>
To ja tu tyle kilometrów no, zrobiłem po schodach, on mówi złaź na dół, już mówię, dobra, zejdę, już mu to odbezpieczę. Kurde, wysoki ten budynek. Już mi się w głowie kręci po tych schodach.
Ty zobacz to, jak to wystrzeli, jak to Buddy puści, ja odbezpieczę. <laughs> Będziemy tego szukać po całej mapie.
Bo nie wiem, po chuj tam podchodziłeś na razie.
Ja nic nie podchodziłem, ty się zahaczył to sam.
No, dupę zahaczył. Bo...
No może i o dupę.
O, jestem na górze. O, czekaj, bo on tu macha, ja się chowam gdzieś. Gdzie, gdzie tu się schować?
No, bo to...
No puść to na dół.
Ja stanę sobie tutaj w drzwiach, to może mi na łeb nie zrzuci, co?
Masz kask.
K, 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 K. Uj. O, no widzisz, a, a na, pere, na Perezie siedzi, ty, do góry nogami żeś to odbezpieczył.
Dali, bierz to, póki tu stoję i to trzymam.
To stój właśnie. Po, za co ci płacę, kurwa?
Ty mi nie płacisz.
No, a kto ci płaci, kurwa?
<clears throat>
Ty, a tu taka dziura będzie?
No.
Jasny gwint.
Też chcę zobaczyć gdzie.
I tu, i tu.
Nie, nie mogę ruszyć się, nie?
Możesz.
To, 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 to,
Gdzie dziura?
Tu.
to, to, to tam będą szyby.
A weź tak, skocz.
A, a to, tu mała dziura.
Tam będzie W C. Tam będzie, tam będzie W C.
No tam będzie gówno na dół spływało. Jak ktoś przegra w R sześć,
Ale Perez, Perez mogę, mogę ci pokazać, gdzie, gdzie ten, gdzie cię, gdzie dla ciebie jest miejsce.
słyszysz, ba-, yy, Jerry?
No.
Jak ktoś przegra w R sześć, to tam wstaje, ten kto jest ostatni i właśnie na niego gówno <laughs> z góry płynie.
Ej, Perez, a założę się, że ten tutaj nie, nie, nie skoczysz tam na, na tą drugą belkę przed nami.
Nie, bo wpierdolę się na dół.
No.
<laughs> No to pokaż co jako skocz.
Ja bym ci pokazał, ale...
<laughs> No, no pokaż.
Pa, i tu nie za... Widać, że to nie my robiliśmy, jak tu taka dziura jest, ty, prześwity.
Przecież to Buddy zalewał, nie pamiętasz już?
Jasny gwint. Nie, to on tu ścian nie stawia, zobacz jakie prześwity. Złaź mi z tego,
<laughs> Skacz!
dziadu.
No se skoczę tędy i od razu skoczę sobie tam. Ha!
Nie wskoczysz.
Nie wiesz, co ty mówisz, chłopie. I co? I co?
O ty kurwa suko!
I co? I co?
Jajco.
I co? I co? I teraz ty skacz.
Ja mam to gdzieś, chłopie. Ukończymy zadania.
Jak nie ukończymy? Ukończymy, bo to jest ostatnie zadanie ściany.
No ale nie ukończymy, dopóki ja...
A ja cię, a ja cię zepchnę, jak nie skoczysz.
Nie.
<laughs>
Zobaczymy. Wypad.
Wypadek na budowie to B H P nam wstrzymał budowę. A zresztą za zakopiemy go tam z tymi rurami kanalizacyjnymi.
Ty, ty, ty. Ja to myślę do windy go tam, do szybu windowego.
Nie, bo będzie śmierdzieć, a tutaj kanaliza to będą myśleli, że to szambo znowu wybiło.
I co? Co jest?
Hmm.
To jest piątek.
Jaki piątek? Niedziela.
Dziś jest piątek.
Friday day, de, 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 de.
Jak nie puścisz, to spróbuję skoczyć na tą belkę od windy.
Tak, na pewno nie skoczysz.
A założysz się?
No.
Co, co on chce zrobić?
Skoczyć na belkę. Ale nie wskoczy, a ja wskoczę. Kurde.
No pokaż.
Prawie. Prawie mi się udało. Chyba ścianę zabrał.
Prawie ci się udało, jak ty nawet nie skoczyłeś.
Skoczyłem.
No, w dupie.
No, tylko że ja tu z góry, o, tu po ścianie wlazłem. A ty trafiłeś?
Hmm? No.
Tak.
Odbiłem się drugi raz i poleciałem dalej.
Gdzie on trafi, jak on jeszcze dzieci nie ma? Musisz się, pe...
To już ty tak myślisz.
Musisz się, Perez, kurde, bardziej starać.
To już ty tak myślisz.
Masz dziecko?
<laughs> Osiem.
Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
Osiem. <laughs> On jest jak marynarz, w każdym porcie inne, nie?
No, dokładnie. Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
Wyżer się jak taczka gnoju, no.
Kielec sprzedaj.
Nie mam czasu.
No i to, to nie zaliczy nam zadania.
Wszystko zaliczy.
Po co te gówno rozkładasz?
A tak zobaczyć, czy sięgnę.
Nie.
Już od razu nie. A skąd wiesz?
Mm, mam mały problem.
Taki problem to nie problem.
Utknąłem w tym szkielecie i nie mogę wyjść. Ale jaja.
No to mówiłem, że taki...
Zbugowałem grze. <laughs> Ale fajnie.
Mówiłem, że taki problem to nie problem. Pa, sięgnąłbym. Patrz. Ty, sięgnąłbym.
Sprzedasz ten szkielet czy nie do cholery, bo nie mogę wyjść.
Nie. Siedź tam w klatce. <laughs>
No to dobra.
Jerry, weź mi odbezpiecz ładunek.
Ty, a ty nie na tym budynku jesteś.
To nic, <laughs> odbezpiecz.
O ja.
Właśnie odbezpieczaj.
Pa, sięgnąłbym. O, o, pa, pa, o, no i sta... Aj. Prawie.
Słyszysz?
I po tym, po tym szkielecie jakby ci się udało wejść.
E.
No.
Odbezpieczaj mi ten ładunek, ile będę czekał?
No już. Odbezpieczone. Patrz. Sięgnął. Zobacz, ile jeszcze zapasu mam. Kurde.
A to jest ten duży czy ten mały?
Ten mały.
O kurde.
Ty, bo rozwalisz tą klawiaturę. Perez, uspokój rozum.
Ty, to ja wiem, to ja, to ja wiem co zrobię. To weź odbezpiecz tutaj na ziemi ładunek, nie?
To Perez jest na ziemi.
Ty też.
No patrz, Jerry, gdzie jestem.
No i tam idź do końca. Idź, idź, idź. Nie, nie tu, skręć w o, no. Tak, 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 tak. Do końca i celuj tam w tą belkę.
Pora jest, odbezpiecz ładunek.
Nic z tego. Ja jestem u góry, nie jestem na dole.
I...
Jerry jest na dole, niech Jerry wyjdzie z dźwigu.
A no... No i to skacz tutaj po... O, odwróć się na tą belkę i skacz na tą belkę.
Jerry, weź odbezpiecz, przyjaciel mojej kozy.
Po co?
Podziękował. Niech ci Bozia w dzieciach wynagrodzi.
Mhm. I co?
Już trzy szatany ma.
Trafiłeś?
Nie szatany, tylko piękne dzieci.
Ale po co?
Ty słyszałeś, widziałeś jak on, jak
Co po co?
Oj!
obraził...
Oj!
Poleciał.
Widziałeś jak on, widziałeś jak on obraził twoje dzieci?
Aż, nie będę się wypowiadał.
Ja już wczoraj na ten temat z Jerry miałem rozmowę, jak ty poszedłeś nyny.
Perez jest jak ksiądz.
Ty, a, a, teraz, ty, a teraz masz ściany po rogach?
No.
Ej, to ja jedno z, wezmę se.
Ty, ja wiem co zrobimy. Zburzymy dzieciom teraz ten. Moje drogie dzieci, Mikołaja nie ma.
<laughs> Nigdy nie było.
Ty kutasie. Ty kutasie.
<laughs>
<laughs>
A Perez się za niego przebiera i oszukuje ludzi, nie?
Tak, no i jeszcze kłamie i bierze za to hajs.
No.
Do wody. No weź sprzedaj ten szkielet do cholery.
Nie, niech tam stoi.
Zablokowałem go teraz tak, że nie mogę nigdzie przejść.
No to trudno. Alt F siedem.
Tak.
Nie działa.
F siedem Enter, kurwa.
C, C dwukropek Enter.
Nie działa.
Nie?
Nie.
Weź, weź M S DOSa wpisz.
Co?
M S DOSa weź otwórz.
Co mam otworzyć?
M S DOSa.
Jakiego Mentosa?
<laughs> Mentosa.
Kurwa mać.
Jak...
Boże, chroń królową.
Jakiego Mentosa? No nie.
No mi coś o Mentosie zaczął pieprzyć.
M S DOS.
M S DOS.
Domestos.
Tam jesteś jak domestos, kurwa.
Ty, a gdzie ja mam to ścianę wrzucić?
Czyli bez kulki.
Kurde, to nie tu.
<laughs> U mnie tutaj, co gdzie ja stoję? Tutaj, Jerry?
No. Masz buddy od razu, już ścianę ci wrzuciłem.
Sprzedasz w końcu ten szkielet, czy nie?
Nie. Go trzeba na dół do ciężarówki wrzucić, co ty myślisz?
No to chwyć go.
Nie sięgnę.
Ty go teraz nawet nie wyciągniesz stąd.
Ja nie, ale buddy go wyciągnie.
Też nie, bo jest tak zbugowany.
Wyciągnie, wyciągnie.
Jak Buddy w porę nie umiał wtedy wyciągnąć, to teraz musisz się da radę.
Nie wiem. Podejrzewam, że da rady teraz.
Gdybym w porę nie wyciągnął, kurde, gdybym w porę wyciągnął, to by ciebie na świecie nie było.
Ha! I nie mówiłbyś do niego, tato. <laughs>
<laughs>
Ja pier... Ojej, dobra. Widzę wesoło.
Bang, motherfucker.
Ej, wziąłeś ten? Postawiłeś tą ścianę?
Tak, dawaj tą ostatnią.
No to... To ja jadziem.
Chuj, ty jej ostatniej nie postawisz.
Chcesz się założyć?
Chcę.
Tylko, że trzeba wiedzieć, gdzie ona ma być. Czemu ty postawiłeś, kurde, wszystkie z tej strony, a nie z tamtej? Bo stawię z tamtej, a nie z tej.
O.
Dobra, ja idę się odlać, za chwilę będę.
<clears throat> Z Bogiem.
Tylko mikrofon wyłącz, jak masz w kiblu. Bo nie chcemy słyszeć, jak lejesz po ścianach.
Nie mów głośno, to on leje, on leje na siedząco.
Ty, a, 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 a we, weź mi tu ten szkielet bliżej podsuń.
Nie, bo wypuści, wypuścimy Pereza.
Tam lejesz na siedząco.
Ja, a co by było, jakbym ci zrzucił tą ścianę do windy?
Nic, spadłaby na dół.
Położyłeś tę ścianę?
No położyłem. Ale się nie mogę obkręcić po kule. Jasny gwint.
Jeszcze, jeszcze w bok. A, bo ci ten, ten, bo musisz, tutaj ci ściana przeszkadza.
Co w bok? No, no wiem właśnie. Dziadostwo małe takie, no. Kurde, tu mi słupek też przeszkadza. No co za gówno.
Co za cieć.
Nie, nie wierzę.
Ja też nie.
To jest Perez. Posta- postawiona? Postawiona, nie?
<laughs> Zrzucił mnie.
No, za założyłeś, możesz ten.
Czekaj, a weź opuść jeszcze na dół.
Nie.
Da, myślisz, że będziesz chciał tutaj zejść?
No.
Koszem?
No.
Nie nada.
No da, da, dawaj na dół. <laughs> No, a teraz do góry, no teraz do góry, teraz do góry, to ten kosz będzie nade mną.
Czekaj, bo ja fruwam na razie. Nie da rady.
Czekaj, to podstaw tutaj, ja sobie na niego zeskoczę. Podstaw tutaj. Dawaj go do góry.
A, ale musisz zejść piętro niżej.
Dawaj do góry, nie pie... Pitol.
Nie, nie mogę, bo się krzaczy. Widzisz, że się z, z ten. Nie mogę.
Przez nogę i dali mogę.
Nie, bo...
Piętro niżej jestem, no i... Jeszcze piętro niżej.
Ale fajne adidasy masz.
Siedzisz?
No lecimy, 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 lecimy. Powoli, powoli, powoli! Bo spadnę.
No ty se... Nie, bo on się...
Pójdź go z, pójdź go z tym krzesłem.
Zaczy... Siedzisz?
No siedzę. Na razie ja... <laughs> No co za sieć!
O ja. Puu, proszę bardzo, rozliczenie, nowoczesny budynek biurowy. Zobaczmy, jak on wygląda.
Taki do dupy.
Jak do dupy? Dlaczego ty tak brzydko mówisz do dupy? Zobacz, jaki ładny trawniczek tutaj jest, skalniaczek. Zobacz, sam kopałeś tu oczko wodne.
Ja tam z tamtej strony kopałem oczko wodne.
No tam, tam nie ma oczka.
I nasz...
Ja tutaj, gdzie te... Ja kopałem tutaj, gdzie ten drugi krzaczek rośnie. No nie, tam też jest oczko wodne.
Mari... To, to marihuana.
O, a dalej nie można podejść, ale dziady.
I,
Mm-mm.
Ale dziady.
i, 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 i parkometr.
Ale dziady.
No i buddy parkingowy.
No dobra, moi drodzy, dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, dlaczego by nie? A co?
No.
Odchodzimy od standardów, nie?
Tak, nie ma godziny.
Nie ma godziny.
piętnaście minut i tyle, starczy.
Tak jak wszyscy robią tam do piętnastu do dwudziestu minut odcinki, tak u nas dzisiaj będzie dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści. Dobra, do pół godziny się wyrobimy. To trzymajcie się na razie. Cześć, cześć!
Bajo.
Hello.